Cześć, witajcie. Witam Was w kolejnym materiale z World of Tanks. Zanim przejdę do kolejnego filmu z burzą, chciałem tutaj wprowadzić od takie urozmaicenie. Kolejny raz arta w tym roku, tak? Rok 2024 można po części nazwać trochę rokiem artyleryjskim u mnie. Miałem sporo subgoli artyleryjskich na Twitchu i wciąż takie subgole planuję, więc jeżeli lubicie materiały z art, czy lubicie arty, no to coś jeszcze pewnie w tym roku na kanale się pojawi. Jednym z różnych subgoli artyleryjskich, jakie mam przed sobą i miałem, to było szukanie M-ki, a właściwie próba wbicia M-ki na Hummelu i dzisiaj wam to zaprezentuję. Jeśli chodzi o niemieckie artylerię, na dziesiątce, dziewiątce, ósemce i siódemce M-ki mam powbijane. Wbijałem jeszcze w starych czasach, jak ta arta była po prostu lepsza. Przeglądałem, co ja tam z niemieckich artylerii mam, na czym M-ki nie mam. I pierwszą, idąc od góry, artą, na której M-ki nie miałem, był właśnie Hummelek. Więc Hummla biorę. Miałem dość sporo oczekiwania względem niego po tym, jak M44 nie do końca grało mi się tak dobrze, jak myślałem. Też LOL, który to obecny jest u mnie na streamach, jest to no, nie kryjący się z tym fan artylerii. On twierdzi, że Hummel obecnie na szósteczkach jest bardzo, bardzo fajny. Nie pamiętam, czy jest najfajniejszy, bo tutaj nie chciałbym się pomylić względem tego, jak wygląda kopytko, które też mnie prawdopodobnie czeka. No ale muszę przyznać, że tym Hummelkiem wcale źle się nie gra. Jeśli chodzi tylko o pociski, jak ta bitwa pokaże, strzelając sobie od tak, można się też niestety wystrzelać, co jest to kolejna arta, którą grozi nam, która ma możliwość wystrzelania się z amunicji, co nie jest fajne. No oglądajcie. Fakt faktem, ja tutaj część strzałów oddawałem niepewnych. Dlaczego? Dlatego, że zazwyczaj te bitwy tak długo nie trwają, żeby się z tej amunicji wystrzelać. To nie jest 261, którą się najłatwiej wystrzelać. No ale dało tutaj ósme tiery, dało Berlin. Nie najgorsza mapa dla artylerii akurat, ale tak się złożyło, że przeciwnicy nie bardzo pojechali w sektor miejski, gdzie zazwyczaj można pognębić ich grając artylerią, ale za to jest mój vis-a-vis w kopytku i właśnie go eliminuję. Nauczony przeszłością, jeśli chodzi o próbę szukania M-ki na M44, przepraszam, mam większą liczbę pocisków, które zadają większe uszkodzenia. Mówiłem wam, że jeżeli szukacie M-ki na artylerii 10-tierowej, to tam lepiej używać pocisków ogłuszających, bo po prostu po waszym ogłuszeniu, jeżeli przeciwnicy będą strzelani, będą obijani przez waszych sojuszników, to dostaniecie dużo więcej expa. Na tych tierach ogłuszanie jest krótsze, Co powoduje, że bardzo często przeciwnik nawet nie dostanie żadnej pestki na waszym ogłuszeniu, bo ludzie się albo nie kapną od was, że przeciwnik jest ogłuszony i można wyjechać mu strzelić, albo to będzie na tyle krótki czas, że nawet nie zdążą wasi sojusznicy wyjechać za winkla, kupić i strzelić, tak? Bo już będzie zdjęte. Tutaj King Tiger mnie oszukał, podjechał, cofnął się nagle, myślałem, że będzie jechał do przodu. Szpatułka, tak, topowa maszyna w drużynie przeciwnej. Jeszcze też jest Vipera, to było zastanawiające, jak w ogóle gra ta drużyna przeciwna, że Vipery nie ma w mieście, tak? Dlaczego miasto jest odpuszczone? To, że szpatułka kampi, to pół biedy, zwłaszcza w tej sytuacji, kiedy my mocno przycisnęliśmy. Tutaj akurat udało mi się trafić ze zgęszeniem. No i też oprócz tego, że ja w ten ósmy tier strzeliłem, czyli w tier 2, jednak w pojazd, który jest dwa tiery wyżej, więc za to macie więcej expa, to jeszcze za asystę też tego expa wpadło. No i dlatego tutaj staram się strzelać na amunicji, która zadaje większe uszkodzenia, a co za tym idzie, no ze splasha to zazwyczaj wchodzą mniejsze obrażenia. I druga sprawa, jeżeli nie traficie bezpośrednio, to te wasze wyniki nie są zbyt dobre. Jeśli popatrzymy sobie na amunicję, podstawowa pestka, ta, która ogłusza, no to jest 420 metrów na sekundę prędkość, 39 peny, czas ogłuszenia od 9,6 do 16 sekund. Pestka bez ogłuszenia, ona ma 49 peny, więc troszkę więcej i jest ciut szybsza. 730 alfy, a 600 alfy na tej pestce ogłuszającej, więc nie jest to aż tak duża różnica, ale jednak jeżeli skumulujemy sobie różnicę w alfie plus większą penę, to w praktyce przekłada się to jednak na bardziej soczyste strzały. No i też pociski kumulacyjne 188 peny, 400 alfy. Założyłem sobie dwa kumule na wypadek, gdyby ktoś tam do mnie chciał na blisko podjechać i miał trochę więcej pancerza. Nie byłem przekonany, czy kiedykolwiek będę tych pocisków używał. Wydawało mi się, że raczej nie. Że raczej się z amunicji nie wystrzelam. No i zobaczcie tą Viperę. Jak można grać Viperą, która ma naprawdę dobry pancerz przy odpowiednim losowaniu, kiedy dało wam Berlin, dało wam szóstki, a wy gracie po prostu uwaleni gdzieś na czerwonej linii. To jest przerażające. No ale jak widać, można i mały spoiler, ta Vipera wcale mało nie nastrzela, więc a inna sprawa, że wyjęcie, jak jesteście szóstką takiej Vipery dobrze ustawionej, też nie jest prosto. Z drugiej strony my mieliśmy Turtla, czyli też TDK, który obecnie jest postrachem. 8 do 5. I ja tak sobie strzelałem, ta bitwa była rozgrywana na streamie, gadałem z czatem, patrzyłem, co tam jest pisane na tym czacie. Był piątek, było późno, grałem już z 12 godzin na streamie, jak to, albo dochodziło 12 godzin gry, bo ten stream piątkowy trwał dużo dłużej niż zakładałem, ale ogólnie była to Fajna piątkowa, powiedzmy to twitchowa imprezka, no i tak sobie odklikałem jako urozmaicenie i w pewnym momencie tam na czacie ludki zaczęły pisać, zaraz ci się skończy amunicja. Mówię, nie, gdzie tam jeszcze, gdzieś się nie skończy przecież. Zaraz bitwa się skończy, już ich dociskamy, już mamy przewagę na mapie, mamy kontrolę prawie nad całą mapą, więc dlaczego ta bitwa miałaby w ogóle trwać jeszcze tyle, żebym się wystrzelał. No ale czekam, czekam cierpliwie, zostały mi dwa pociski z większą alfą. Widzimy, kolejny przeciwnik się wyświetla. Ja na razie twardo celowałem w ten punkt, licząc, że Turtle, czy ktokolwiek wyświeci mi tutaj kogokolwiek. Oczywiście tak, celownik powtórce się rozchodzi nie dlatego, że ja coś robiłem, tylko no powtórki, tak, uroki powtórek, ale spokojnie, World of Tanks jest nową grą, powtórki są tutaj od niedawna, więc miała prawo ta firma ich jeszcze nie udoskonalić. Na pewno popracują nad tym, bo czemu mieliby nie. Tutaj nie spodziewałem się, że ten Super Hellcat sobie pojedzie, więc tak strzeliłem i też to są kolejne pestki, które gdzieś pewnie, gdybym był bardziej cierpliwy, mogły trafić, tak? Byłaby szansa, chociaż ta pestka i tak poleciała inaczej niż ja sobie celowałem. Ja zazwyczaj wolę celować satelity, ale są sytuacje, w której nachodzi mnie, żeby sobie i na tym celowniku postrzelać. I znowu, i gibał się, i gibał się, i powinienem poczekać i teraz jak on skupiał, to bym miał większą szansę na trafienie. Więc to też uważam, że ten strzał to jest moja niecierpliwość i mój błąd. Można to było zrobić lepiej. I teraz też. Długo stał w jednym miejscu, skupiał i wyczuć go, czy będzie stał w jednym miejscu, czy nie będzie stał. Już nie mam pestek z większą alfą, ale to jest Super Hellcat, więc na niego powinno starczyć. Prawie starczyło. Dostał za 299 i trochę siadło z ogłuszenia. Z drugiej strony w sumie to, że nie padł, fajnie pokazuje, jaka jest jednak różnica w mocy tych pocisków, bo ze zwykłej pestki bez problemu bym go zdmuchnął. Znaczy ze zwykłej, z tej pestki, która nie ma ogłuszania, ale ma większą penę i alfę. 10 do 7, 999 uszkodzeń widocznych, 894 asysty ze zgęszenia i 43 z ogłuszenia. 10 do 7 duża przewaga, więc wydawać by się mogło, że powinniśmy docisnąć. Tylko, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jest jedna znacząca rzecz, na którą warto jednak tutaj skupić waszą uwagę, to jest to, że my gramy bez jednej maszyny, bez STA1, bez topowego meda. On jest na awku, więc w praktyce nie jest 10-8, tylko jest 9-8. Jest 9-8 i my nie mamy No jednak zawsze topowej lufy przy takim losowaniu. Wiadomo, że STA-1 nie jest może obecnie wymiataczem, no ale ma hapeki, ma działo, mogłoby coś zrobić. Ten strzał w Tygrysa pierwszy był tragiczny, w sensie no tak mi zniosło. Jedyny plus tego, że w ogóle on z ogłuszenia coś złapał. Kolejna pestka w Tygrysa i znowu, tak, znowu spada za niego. Fakt faktem teraz się akurat ruszył, natomiast też plus tej sytuacji, że był na moim ogłuszeniu i dostał później od kopytka, więc zawsze coś tam podbiło ten mój rezultat. No i teraz Tygrysek pada, jest 11 do 8. Zaraz minie 10 minut tego klikania, a mi zostaje jedna pestka z ogłuszeniem i dwa hity. I to wszystko. No, totalnie się tego nie spodziewałem. No, mówię, trudno, no już nic nie zrobię. Jest IKV. Trafiłem gdzieś tam obok niego za 120. To była ostatnia pestka, jaką chciałem strzelać na tak dużym dystansie. Mówię, jadę, jadę, mam te hity, ale żeby coś z nimi zrobić, to powinienem skrócić dystans. Więc przyspieszymy trochę, bo ta bitwa będzie trwała, a nie chcę też sztucznie wydłużać materiału, więc dawaj, panie Humlu. Fajnie by było, jakby on tak jeździł, nie? No ale tak nie jeździ. Nie ma tragedii, jak zobaczycie, jest tam te 30 parę na godzinę, ponad 35, więc to jest bez przyspieszania. Więc jest to arta, którą spokojnie można się przemieszczać, można reagować na to, co się w bitwie dzieje, można skracać dystans. Ja też mogłem tu skrócić dystans, ale skupiałem się bardziej na streamie niż na samym klikaniu. Nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, przez długi czas, że tutaj coś fajnego może paść. No i jadę sobie dalej. Miałem nadzieję, że w końcu ta Vipera się ruszy. A Vipera zniszczyła nam turtla, no i mówię, kurde, jest źle. Vipera bez spota zniszczyła nam topową maszynę, bardzo dobrą topową maszynę. Jest Vipera tu i zobaczcie, ile on ma hapeków. Ja nie mam spota, to jest plus, tak? Czekam, skupiam sobie teraz na niego działo, czekam, aż będzie od boku i puściłem. I to weszło. Więc no, była szansa, żeby przebić właśnie tą Viperę od boku. Niestety, tu by mi się przydał haek, bo mam Su-122-44 na ogrysku. Będę musiał próbować zużyć hita, który ma dużo większy potencjał uszkodzeń, ale zostaje mi kopytko, zostaje mi Su-100M1, wyjeżdża mi już ta Su, więc ja po prostu skupiam.
I strzelam, wydaje mi się, w ostatniej chwili, zanim by on nie strzelił we mnie, a ja byłem dla niego na hita, więc musiałem ryzykować. Udało się. Plus frag. Za fragi macie więcej expa. Drugi plus granie na blisko, tak? No i teraz się zastanawiałem, czy będę w stanie wjechać może do kapa, może jakoś odwrócić uwagę tej Vipery. No niestety Vipera z Su-100M1 raczej problemu mieć nie będzie. Cała nadzieja była w kopytku, no ale ta Vipera miała dużo hapeków. Oczywiście mniej, więc widać było, że ja ją trafiłem. Ja tu sygnalizuję, że nie ma mammo. No i niestety Vipera pokonuje kolejne nasze czołgi, więc szansa na wygraną była żadna. Jedyna nadzieja była na remis oraz na to, że STA-1 nie wybuchnie, tak? Że jakimś cudem, że on po prostu, nie wiem, jest w bitwie, tylko sobie poszedł gdzieś i tyle, a nie, że wyszedł do garażu, zdezerterował. Fajnie byłoby przeżyć, bo za przeżycie macie więcej expa. Spodziewałem się, że koleś przyjedzie do mnie z tej strony, od lewej, dlatego się kierowałem na prawo. Rzut monetą. Mogłem też stać na środku. Dobra minuta. Tutaj trochę przyspieszę. A się okazuje, że wyjechał z tej strony. No i mnie ubił. I tu miałem takie, kurde, no może tym głupim, tą decyzją jednak spowodowałem, że M-ki mieć nie będę. Bitwa zakończyła się remisem przy stanie 14-14. Zerknijmy na rezultaty. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę wpadła odznaka mistrzowska Asa Pancernego. Ponieważ była to moja pierwsza MK, to bitwa z kronikarskiego obowiązku ląduje na kanale. Dostałem medal wsparcia i to prawdopodobnie on dał mi expa jak za wygraną bitwę. 894 asysty, 1817 uszkodzeń własnych. Tyle ostatecznie wpadło. No, ten blind wszedł, znaczy blind. No jak Vipera zniknęła, to oberwała. Niestety, no widzicie, STA nic nie postrzelało. U nas tylko kopytko przekroczyło 2000 uszkodzeń. Ta Vipera od nich nastrzelała, bo zrobiła ponad 3300, ale no styl gry i też miał sporo fragów, ale styl gry był bardzo, bardzo dziwny. Żółw niecałe 2000 uszkodzeń. Wydaje mi się, że jak na takie losowanie to zdecydowanie za mało. 18 strzałów oddanych, 6 trafionych, 3 z penetracją, na te 1817, 1403 na dystansie powyżej 300 metrów, przejechane niecałe 1,5 km, jak na artę to jest dość dużą wartością. 18 tysięcy zarobione na czysto z ogłuszenia, 432 asysty jeszcze doszło.
Zerknijmy jeszcze na chwilę na Hummelka w garażu. A oto i Humelek, tak wygląda w garażu. Nie miałem tu wyjątkowo dobrej załogi, bo postanowiłem, że po prostu na te załogi artyleryjskie zrobię sobie załogę, która będzie miała tylko bije, resztę będę sobie powoli rozwijał. A być może potem, jak już, że tak powiem, obskoczę wszystkie arty, na których nie mam emki, wykorzystam tę załogę na jakieś inne pojazdy, którymi dawno w drzewku lub nigdy w drzewku nie grałem. Więc pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie. Na Humelku grałem na zwykłych modułach dosyłka, obracarka i skupiaczka. Wszystko podziało, jak widzicie. Jeśli chodzi o ulepszenia polowe, bo tutaj mogę jeszcze kolejne zrobić, no to można dać drugi setup, ale ja z tych drugich setupów w ogóle korzystać nie będę. Tutaj mam kolejną jeszcze możliwość zrobienia. Maksymalna jazda na wskocz, maskowania. No to to mogę sobie zwiększyć, żeby on troszkę szybciej jeździł, bo maskowanie i tak w większości przypadków aż tak bardzo się nie sprawdza. I ostatnie 3,5 tysiąca, bo też na tym Humlu udało się skończyć ulepszenia polowe. Rozrzut podczas obrotu kadłuba, to szczerze mówiąc przy tym grzebać nie chcę. Więc w ten oto sposób na Humlu macie też zrobione wszystkie ulepszenia polowe, więc pojazd prawdopodobnie sprzedam i kupię Grilla, bo Grill jest kolejną niemiecką artą, na której nie ma memki i na którą też wpadł Subgol na Twitchu. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dajcie proszę znać, jeżeli gracie Hummelkiem na szóstych tierach, co wy o nim sądzicie. Zachęcam do aktywności pod dzisiejszym materiałem. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Cześć!